Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku sobie poodpowiadam na pytania widzów, czyli od Was. Czyli Q&A. Realizujemy Q&A. Sobie wyciągnę drugi telefon. Pytania, zobaczę, jakie tutaj były jeszcze. Już sobie wchodzimy, sprawdzamy. Lecimy. Czekajcie, bo nie chcę tu internet złapać. Już za chwileczkę. Dobra. No to lecimy. Maksymilian zadał pytanie. Czy planujesz hodować jakieś inne zwierzęta? Czy planuję hodować inne zwierzęta? Nie, nie planuję innych zwierząt hodować. Ile masz lat? Mam 18 lat. Nie, chwilowo mam 17 jeszcze. Jakie chcesz hodować rasy królików? Pozdro, pozdrawiam. Króliki chciałem hodować takie, na przykład tak. Baran francuski madagaskarowy, Belgii i srokacze. Czekaj, telefon. Teraz tak. Hodowla królików zadał pytanie. Co można dawać samicy, jak się okoci? Nagrałem z tego odcinek, co można dawać, ale jeżeli na przykład tak, co można dawać, no to po prostu dajemy to samo, co dajemy na przykład przed wykotem, to samo jedzenie dostaje. Tylko możemy po prostu wzbogacić to pożywienie jej, na przykład większą ilością na przykład marchwi, witamin różnych. Tu to nie. Agro Jondri. Ile masz lat? Chwilowo mam 17. Gdzie mieszkasz, na przykład okolice, miejscowość. Województwo Wielkopolska, miejscowość Ostrów Wielkopolski. Planujesz budowę nowej klatki? Tak, oczywiście, że planuję. Klatka będzie budowana nie wiem kiedy do końca, ale planuję ją budować. Na pewno w tym roku będzie zbudowana. Co masz w tym oczku wodnym? W tym oczku wodnym są tak, karasie, karpie, płotki, słonecznice i chyba jeszcze nawet jeden rak. Maciek, czy będziesz miał króliki srokacze? Tak, oczywiście, srokacze będę miał. Ponieważ tak od srokaczy się tak praktycznie zacząłem na przykład z królikami. Pytanie od króle, króliki, króliczki. Bo dalej słuchać koguta, powiedz, ile masz kurek. No tak się złożyło, że już na przykład koguta nie ma. Niestety wczoraj już poszedł na ubój. A kurek mam tam 9. To są takie kury bardziej babci, czasami ja się nimi opiekuję. Takie wspólne kurki.
Jakie rasy królików zamierzasz hodować? No jeszcze to pytanie odpowiedziałem. Były to barany francuskie, madagaskarowe, Belgii i olbrzymy srokacze. To są moje najbardziej ulubione rasy. Ewentualnie może jeszcze jakieś Nowe Zelandy czerwone, coś takiego. Ty chcesz hodować barany, tak jak mówiłem wcześniej. Adrian Złotnicki, kiedy zaczynasz budowę klatki? Budowę klatki bym zaczął sobie tak. Myślę, że jakby się skończył ten wirus, tak może czerwiec, lipiec. Jaka to będzie klatka? Będzie to klatka 9-komorowa. Ale jeszcze za bardzo nie wiem, jakie będą wymiary. Jeszcze będzie 9-komorowa, taka 9, czy będzie może być tak, że będzie 6 klatek takich większych i 3 takie mniejsze. I czy będzie z niej film? Tak, będzie z niej film, oczywiście, od początku do końca. Justyna Brozio. Hodujesz króliki hobbystycznie czy na mięso? Króliki hoduję hobbystycznie i na mięso. Jeżeli się królik nie sprzeda albo coś takiego, no to po prostu idzie na mięso. A ja tak króliki sobie lubię hodować. Hodowałem króliki już kilka lat temu z satą i co, ja tak wróciłem. Wojtek Wiejacki. Witam, czy klatka 50 na 50 będzie ok na samca oraz średnich? No dobra będzie, ale to jest taka minimum, takie są wymiary tej klatki. Ja bym tak dał 66 na 60. Jakby większe pole. Czy będzie Michał Stanisławski, czy będziesz hodował barany francuskie srokacze i czy barany? Tak, barany będę hodował, ale nie wiem, czy będę hodował właśnie hawany. Ile masz lat hodowlę? To nawet nie minął jeszcze rok. Hodowlę zacząłem od września, od tej samiczki i od jeszcze jednej. I od tego samca bossa mieszańca. Ile masz królików? Obecnie mam królików 7, bez tych 7 młodych. Z jakiego województwa jesteś? Wielkopolska. Z jakiego miejsca jesteś? Osób Wielkopolskie. Ile masz lat? Obecnie mam lat 17. Pytanie zadał Szymon 1234 Bertos.pl. Ile lat hodujesz króliki? Już powiedziałem. Jaki masz wzrost? Wzrost mam 1,80 m. Ile lat hodujesz króliki? Króliki hoduję, tak jak mówiłem wcześniej. Ile masz lat też mówiłem. Kubka, dupka pytanie. Dziwny nick, ale dobra. To już było. Gdzie mieszkasz? Jakie rasy hodujesz? A to mieszance typowo i tebe, jak widzicie na odcinkach. Ogarowicz, od ilu lat hodujesz króliki? Już odpowiedziałem na pytanie.
Szablowski 05. Ile masz lat i jakie jesteś województwo i jakie zwierzęta masz oprócz królików? Mam lat 17 obecnie, tak jak mówiłem wcześniej. Sobie otworzymy tą klateczkę, pokażemy tak, żeby nie mieć tylko przy jednej. Jakie województwo jest, tak jak mówiłem wcześniej, wielkopolskie. O, samiczka nam uciekła. Jakie zwierzęta masz oprócz królików? No to jakie ja zwierzątka mam oprócz królików? Tak, rybki, pieski i kury. Tak na pół z babcią. Tak powiem. No, chyba nic ciekawego nie zobaczycie, bo się samiczka schowała, to ściemę, nie wziąłem latarki. A w telefonie to nie włączę. Hodowca królików, co twoi koledzy na to, że nagrywasz? Oni nawet o tym nie wiedzą, bo ich to nie interesuje. Czy jest, jeśli kupię granulat dla samic karmiących, to czy mogę dawać samicom? Oczywiście, że mogę dawać. Ja tak robię i nic się nie dzieje. Damian Kowalczyk, to już pytanie, bo to nie było. Szymson hodowca już pozdrawiam, pytanie już odpowiedziałem. Hodowca królików NB. Ile masz lat, już mówiłem. Czy sam robiłeś klatki, czy ktoś ci pomagał? Mówimy o tych klatkach, tak? No to była taka sytuacja, że ta była klatka pierwsza, ta była druga. Tą robiłem sotą, a tą robiłem może 20%, może tak 80% robił tata, a 20% robiłem ja. To było tak, że byłem w pracy, kupiłem sobie tą samiczkę, była w tej klatce, to była klatka pierwsza, no klatka ma już 30-40 lat już. Klatka była pierwsza i właśnie to było tak, że przychodzę z pracy, szkielet już klatki, wszystko leży, podłoga zbita, ścianki zbite, całe drzwiczki. Ja się dziwiłem, bo klatkę miałem robić ja tam, ale zaczął, to niech skończy. Niestety tak było. Ale od razu klatka stanęła w jeden dzień, deski takie miałem na podwórku, jak widzicie. Nie są najgorsze. Tu jakieś, o, jakaś taka płyta. No. Z jakiego województwa jesteś, to już mówiłem. Jak masz na imię? Jak to jakiś problem, to możesz nie mówić. To nie jest żaden problem, mam na imię Jakub. Tak jak widzicie w niku na YouTubie. Czy będziesz miał kiedyś gołębie? Nie, gołębie nie będę hodował. Jaka rasa królików ci się najbardziej podoba? No to Belgii. Mam trzy takie rasy, tak jak mówiłem wcześniej. Belgii, srokacze i te barany francuskie madagaskarowe, srokacze najbardziej. Czy będziesz jeździł na wystawy? Tak, będę jeździł. Będę na prawo jazdy, będę jeździł. Czemu nie masz poideł? Nie mam poideł? Proszę bardzo, tu już poidełko jedno funkcjonuje. O, zamontowałem wczoraj tym samczykom.
A tym nie zakładam jeszcze, bo robię zimno, więc jeszcze nikt nie zakłada. Czy mieszkasz na gospodarstwie? Nie. Niestety nie mieszkam na gospodarstwie, mam taki domek jednorodzinny, ogród i to wszystko. Czy pozdrowisz? Tak, pozdrawiam wszystkich, co zadali pytania na tym, pod tym Q&A. Bardzo was pozdrawiam. Napiszcie komentarz, jeżeli wam się podobało. Subskrypcję zostawcie. I dobijamy 60 łapek, czy nie? Dawajcie. Próg 60 łapek. I lecimy. Dobra. To wy się trzymajcie. Pozdrawiam was, cześć.